Dzień dobry Państwu. Trwa Fund Forum, konferencja inwestycyjna już po raz dziesiąty organizowana przez Analizy Online. Ja się nazywam Jagoda Fryc, a moim gościem jest pan Mariusz Jagodziński. Zbieżność imion i nazwisk przypadkowa. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam panią, witam państwa.
E, najpierw zapytamy o decyzję Rady Polityki Pieniężnej. Wczoraj e, stopy pozostały bez zmian, przypomnę sześć przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Inflacja za wrzesień plus siedemnaście, powyżej siedemnastu procent. Co pan sądzi o tej decyzji?
No generalnie realizuje się y, pakt sopocki, że tak powiem potocznie i w żartem, ale faktycznie pewnym zaskoczeniem dla rynku to było, y, dla nas umiarkowanym. Sądziliśmy, że zero przecinek dwadzieścia pięć jest najbardziej prawdopodobne. To jest bez znaczenia, czy podniósł zero przecinek dwadzieścia pięć R P P, czy podniosło, czy zostawiło z punktu widzenia całego poziomu. Tym niemniej złotówka zareagowała y, relatywnie nerwowo na to, bo to było pewnym zaskoczeniem. Summa summarum, zgadzam się z tą decyzją, żeby mocno dalej nie podnosić w tym momencie i poczekać parę miesięcy, więc ogólnie zgadzam się do tego, co do tego, że na tym poziomie powinniśmy chwilę poczekać, zobaczyć, czy, czy ta inflacja rzeczywiście ucieka nam na powyżej dwudziestu e, z tych siedemnastu obecnych. Jeżeli tak nie będzie, to, to nie jest wykluczone, że można z tymi poziomami stóp e, nawet dłużej poczekać, więc zgadzam się z tą decyzją, oczekiwałem zero przecinek dwadzieścia pięć.
E, poczekać, bo widzimy...
Poczekać, bo, bo jeżeli y, na razie jeszcze nie mamy pełnego efektu tego, że te stopy są bardzo gwałtownie podnoszone, więc te, które były niedawno, te ostatnie podwyżki jeszcze nie zaczęły działać, a te sprzed pół roku już powoli działają, czyli pieniądz drożeje, akcja kredytowa spada, na razie uderzyło to głównie w detal, ale jeszcze nie hamuje tak gospodarki, więc my potrzebujemy czasu, żeby zadziałało na gospodarkę to, co się już odbyło, czyli te wcześniejsze podwyżki, więc nie ma sensu pędzić do góry dalej w tym momencie. Zobaczmy, czy to, co już zrobiliśmy, odbiło się na gospodarce. Więc w tym sensie się zgadzam, bo wiadomo, że one są ujemne, do inflacji wysokie, tylko nie chodzi o to, żeby zabić gospodarkę bardzo drogim pieniądzem w krótkim czasie, bo to jest bardzo łatwe do zrobienia. Jedziemy na kilkanaście procent ze stopami i zabijamy gospodarkę. W tym sensie mówię, że warto poczekać, czy są już efekty wcześniejszych podwyżek.
E, proszę Państwa, jesteśmy na Fund Forum, jest tutaj dość głośno, ale to oznacza, że się dzieje. Bardzo przepraszamy za te dźwięki, które się z backstage'u dono, donoszą. E, ja Jesteśmy tu, spotykamy się tutaj po to, żeby porozmawiać, jak przetrwać dekoniunkturę na giełdzie. My tutaj o, o tej dekoniunkturze powiedzmy. Indeks WIG trzydzieści minus trzydzieści procent od początku roku jest to no, w zasadzie najgorszy wynik, porównuję, a jeden z najgorszych wyników porównując do innych indeksów światowych akcji.
No, jeżeli chodzi o nasze polskie indeksy, to faktycznie są, są na niesławnym szczycie, czyli na samym końcu, jeżeli chodzi o, o spadki w skali światowej, szczególnie WIG dwadzieścia, tak, gdzie on jest najmocniej dotknięty.
Co się dzieje?
Mimo tego sprzed kilku, sprzed dwóch dni silnego jakby odbicia, to wciąż on jest relatywnie najsłabszy. Ja tu upatruję e, trzy takie główne przyczyny, dlaczego jesteśmy jednym z najsłabszych, a chwilami byliśmy najsłabszym rynkiem w skali całego globu. Otóż są trzy główne czynniki, które w ogóle wpływają na, obecnie na rynki kapitałowe, finansowe w ogólności, a kapitałowe w szczególności. Główny to jest oczywiście inflacja, tak? A więc wysoka inflacja powoduje, że wszyscy się obawiają, że banki centralne będą robić to, czego nie zrobiło R P P, czyli będą dalej podnosić stopy, czyli pieniądz będzie drożał, będzie go mniej na rynku, a więc to może dusić gospodarki. I, i tego się boją inwestorzy, że walcząc z inflacją zabije się gospodarkę albo bardzo ją się wyhamuje, a więc firmy będą miały gorsze wyniki. I to wpływa na, globalnie na bessę globalną. Drugi poziom, tak, tak.
No właśnie. Właśnie trwa zapraszanie na, na salę. Będzie kolejny panel, wyjątkowo ciekawy panel, e, więc trochę wstrzymajmy się może z, zanim wszyscy ludzie, wszyscy goście opuszczą tę salę.
Drodzy Państwo, wiem, że to się świetnie, ale bądźcie z nami.
Dobrze.
Dobrze. Drugi, drugi taki poziom, czyli ten jest globalny, inflacja, to jest czynnik, który wpływa na dekoniunkturę światową i na nas również, tak? Drugi czynnik to jest bardziej regionalny, europejski, mówię o kryzysie energetycznym i, i on jest w tym sensie regionalny, że dotyczy całej Europy, ale nie świata. To znaczy reszta świata nie ma takiego kryzysu energetycznego jak my tu w Europie. Jest to pochodna też rzeczy sprzed, sprzed wielu lat, niedoinwestowania, kierunku na zieloną energię i tak dalej. Nie tylko wojny, nie tylko tej wojny hybrydowej w postaci, nie wiem, ograniczenia transferu gazu, który już miał miejsce przed wojną na Ukrainie. Więc to mamy w Europie już od ubiegłego roku, to się będzie jeszcze nasilało i ten czynnik wpływa na europejski rynek, a więc i na Polskę również negatywnie. Mamy więc taką gradację, że Stany, na przykład indeksy amerykańskie są, też spadają, ale mniej niż Europa, a my spadamy, bo mamy trzeci czynnik tu w Polsce, poza inflacją, poza e, kryzysem energetycznym ogólnie europejskim, którego część my czujemy, to my mamy ten trzeci czynnik, mianowicie wojna za granicą. Generalnie uważa się, że my jesteśmy po prostu w tym konflikcie zbrojnym jako w takim sensie operacyjnym. Tak, jesteśmy hubem logistycznym i tak dalej. Żaden inwestor globalny nie zaangażuje tu dużych kapitałów, póki ten konflikt się nie rozwiąże, bo zawsze jest ryzyko, że on się szerzej rozleje. Niekoniecznie w wojnie hybrydowej, to może w wojnie kinetycznej, to może być wojna hybrydowa, czyli może być sabotaże, mogą być, mogą być różne problemy, więc kto zainwestuje tu w takim horyzoncie średnioterminowym środki, bo spekulacyjnie mogą się one pojawić, ale tak, żeby, nie wiem, duże fundusze światowe emerytalne, które realokują część Na emerging markets, to nasz, naszą część świata będą nie doważać, no bo jest ta wojna, ona jest za granicą. Szczególnie, że jak mówię, my jesteśmy de facto w tym konflikcie, tak, jak w taki sposób operacyjny. I, i to jest czynnik lokalny, który dokłada nam trzeci atrybut, więc nie dziwmy się, że jesteśmy najsłabszym rynkiem i to jeszcze prawdopodobnie potrwa. Zależy, jak będą się te trzy czynniki zmieniać.
Wyceny są już skrajnie niskie. Można powiedzieć, że są no, skrajnie niskie.
Zgadza się. Tak.
Czy mogą być jeszcze niższe? Co jest dziś w ce- co jest dziś w cenach?
Mogą. Wie pani co, no takim charakterystycznym czynnikiem w takim zaawansowanym etapie bessy jest to, że działa psychologia, a wyceny spółek odrywają się od fundamentów i, i takie rzeczy, które ja czytałem ze swojej młodości w dziewięćdziesiątych latach, cyklicznie się powtarzają, czyli w, w, na, na końcu bessy inwestorzy mają ogromną awersję na przykład do akcji, nie chcą tych akcji, uciekają, wręcz czują fizyczny ból, bo były straty i w ogóle nie patrzą na to, jakie są wyceny, nie patrzą na to, że nie wiem, dwuletnie zyski tych firm, jakby były wypłacone w dywidendzie, to by się zwróciła kapitalizacja. Tak, tak tanie spółki są na, na polskim rynku. Bardzo dużo świetnych spółek ma cenę do zysku pięć, czyli w pięć lat, wypłacając te zyski, które teraz robią, byśmy zwrócili kapitalizację, czyli dividend yield byłby powyżej inflacji, dwudziestoprocentowy. Na to wszystko nie patrzą, na te fundamenty, bo uważają tylko, że będzie gorzej, gorzej, gorzej. To jest charakterystyczne dla, dla dnia bessy. W od ponad dekady mamy te, te, te wskaźniki najniżej, bo firmy nam się wciąż rozwijały. Nawet postcovidowo Polska wyszła relatywnie dobrze. Dostajemy dodatkową karę za, nie tylko za tą inflację, nie tylko za ten kryzys energetyczny, ale jeszcze za tą wojnę. I prawdopodobnie e, ta niska wycena może się jeszcze pogłębić. Natomiast nie o to chodzi, żeby łapać ten dołek, bo go nigdy nie trafimy, tak? Żeby kupić tylko najtaniej. To nie ma takiej możliwości. Kto trafi, uzna, że był świetny, ale ja uznaję, że to będzie raczej rodzaj e, szczęścia, tak farta, a tak naprawdę w takim rzemiośle czy w kunsz-, kunszcie takiego inwestowania nie o to chodzi, żeby łapać dołek, tylko żeby relatywnie dobrze reagować, wybrać dobre spółki i po prostu być na rynku również w tak trudnym czasie.
No tak, ale wspomniał pan, że tych ryzyk wokół polskiej giełdy jest sporo. Wciąż jesteśmy krajem przyfrontowym, wojna się nie skończyła.
Tak.
Z drugiej strony zbliżają się wybory. Podatek od nadzwyczajnych zysków to jest temat, który się przewija w innych krajach oczywiście, ale my, my robimy swój w polskiej wersji. Co pan sądzi o tym podatku, jakby został włożony, nałożony w takiej wersji?
Ta polska wersja jest skrajnie niekorzystna, tak? Przypomnę, że pani Urszula, nie ma żadnych regulacji jeszcze, ale pani Urszula von Leyen zaproponowała taką pewną ramową postać, że najpierw patrzymy, czy średnia z trzech lat jest większa o dwadzieścia procent, od tego nie bierzemy, czyli mamy powyżej i dopiero liczymy trzydzieści procent od nadwyżki. A nasza propozycja jest taka, żeby powyżej tej średniej brać już całe pięćdziesiąt. To po pierwsze pięćdziesiąt to jest kosmicznie dużo, po drugie w ogóle nie uwzględniono tej nadwyżki. Jest to kara dla dobrych przedsiębiorstw, które sobie świetnie radzą. Tak mogę to odczytać. Jest bardzo negatywne.
No właśnie.
Mało tego, oni chcą opodatkować wszystkich. No to to już jest skrajność. To, to jest nieprawdopodobny skok na przedsiębiorców i teraz weźmy globalne biznesy, dużych, dużych inwestorów. Dlaczego mają inwestować w Polsce? To może się odbić na najbliższą dekadę z punktu widzenia decyzji dużych inwestorów, więc możemy mieć tu mniej fabryk, mniej greenfieldów. Ci, którzy uciekają z Rosji, z produkcją, tak, bo, bo jest embargo, ono może trwać dekadę, chcieliby postawić gdzieś blisko na tą część świata swoją fabrykę, centrum dystrybucyjne, postawią w Czechach. Dlaczego mają postawić tutaj, skoro jest tak duże ryzyko, że z dnia na dzień ktoś wymyśli ekstra podatek? Bardzo niekorzystne, mam nadzieję, że się z tego wycofają. Już były na przykład z Nowym Ładem e, takie historie, że się wycofywano z tego. Nawet ta propozycja unijna, czyli dotycząca tylko branży energetycznej, jeżeli hipotetycznie uznamy, że ona jest jakimś beneficjentem te, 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 tego kryzysu, to ewentualnie mogłoby być to, ale w, nawet w tej konstrukcji trzydzieści procent, ale od nadwyżki dwadzieścia procent, to ma jakiś sens, to już było policzone, to by było około kilkunastu miliardów z punktu widzenia spółek notowanych na giełdzie. Dotknęłoby tam powiedzmy niektóre, niektóre podmioty, ale nie w takiej skali. Zresztą rynek zareagował na to też bardzo nerwowo zaraz po tym komunikacie. Oceniam to bardzo negatywnie, mam nadzieję, że się z tego wycofają w tej postaci.
Od covidowego dołka od marca dwa tysiące dwudziestego roku z, z funduszy akcji polskich Polacy wypłacili prawie miliard złotych. W tym samym czasie do funduszy akcji zagranicznych napłynęło ponad pięć miliardów. Co panu te dane mówią, co sugerują?
To jest i zła, i dobra wiadomość. Dobra w takim ogólnym ujęciu. Ja zawsze byłem zwolennikiem dywersyfikacji geograficznej. Uważam, że dobro inwestora jest najważniejsze, aczkolwiek jestem bardzo, nazwijmy to patriotycznie czy narodowo nastawiony, ale w tym sensie, że powinniśmy się jako kraj bogacić, tak? Nie da się bogacić, jeżeli będziemy tylko tu w swoim własnym środowisku, na przykład inwestycyjnym. Dobrze, że inwestorzy wychodzą za granicę. Niedobrze, że tu na krajowym rynku, nawet w ubiegłym bardzo dobrym ryku, roku, bo ubiegły rok był bardzo dobry, indeks zwyżkował ponad dwadzieścia procent, najlepsze fundusze dały zarobić trzydzieści parę procent. Nawet w ubiegłym roku nie było bardzo dużych napływów i zagranica wygrywała z nami nawet w ubiegłym roku. W tym roku dekoniunktura dotyka wszystkie rynki, tendencja jest kontynuowana i ja bym nie chciał, żeby to było tak, że my przestajemy za granicą inwestować. Chciałbym, żebyśmy inwestowali i tu, i tu i żeby inwestorzy edukowali się i rozumieli, że rynki kapitałowe są na długi termin, że należy na nich być, że my relatywnie jako Polacy mało mamy w rynkach kapitałowych swoich oszczędności, bo jako kraj relatywnie zamożni jesteśmy, bo już od kilku dekad te oszczędności Polaków rosną, zresztą zestawiacie co na analiza kropka p l te zestawienia, ile jest na depozytach, ile, ile na rachunkach i to jest kwota wciąż rosnąca i ogromna. Jakby część z tego trafiło na rynek i nawet uciekało za granicę, nie mam nic przeciwko temu. Chciałbym, żeby jakby ogólnie Edukacyjnie dużo szło informacji, że w Polsce też można zostawiać swój kapitał, bo w średnim i długim terminie da się u nas zarobić.
No tak, ale co miałby ten kapitał na tę polską giełdę przyciągać, e, skoro no, rozmawiam, jest tak źle, de facto rynki zagraniczne kuszą większym potencjałem.
Jest tak źle. Tak, tak.
Mamy w Stanach Zjednoczonych inflację na dużo wyższym, niższym poziomie, gospodarka sobie świetnie radzi, Fed jest zdeterminowany do tego, żeby stopy podnosić i tę inflację zdusić. W Europie mamy gorszy problem z kryzys energetyczny. Tak się zastanawiam, czemu zostać na polskiej giełdzie.
Czemu tutaj zostać? To ja się z jedną jakby tezą w pani pytaniu nie zgodzę do końca, że oni mają lepszą perspektywę, bo generalnie ja uważam, że jesteśmy wciąż w grupie krajów rozwijających się, emerging markets, i co do zasady, z takiej teorii ekonomii, potencjał u nas jest większy. Tamten rynek, na przykład amerykański, jest bardzo rozwinięty. On ten kryzys, moim zdaniem, będzie trochę tak jak pani mówi, przejdą lepiej, szybciej tą inflację zduszą, mają problem tylko z inflacją, ten globalny, nie mają takiego kryzysu energetycznego, nie mają w ogóle u siebie wojny, bo są za oceanem, ale każdy z tych aspektów dużo mniej ich dotyka niż nas. Natomiast co do potencjału, no to tam są dużo droższe spółki, tak? To jest jedna rzecz, duża. Druga, czy tam tak mocno urośnie, jak zacznie rosnąć. Więc ja uważam, że my potencjał mamy. Jest tylko kwestia, żeby tego rynku jakby nie zaduszać i na przykład co by było, gdyby nie było tej wojny. Uważam, że wcale nie musielibyśmy być słabszym rynkiem niż Ameryka, co do spadków. I to samo będzie, gdyby na przykład nie było takiego triggera negatywnego jak wojna właściwie za granicą, gdzie my jesteśmy w jakiś sposób wręcz nią zaangażowani, więc to są ryzyka. Gdyby, gdy ten czynnik zejdzie, to moim zdaniem potencjał dla rynku akcji jest ogromny. A co do rynku obligacji, to w ogóle uważam, że rentowności u nas będą wyższe, a chodzi o to, czy by zarabiać, czy nie. A kraj relatywnie na przykład od tych trzydziestu lat, no to byliśmy gdzie indziej na początku lat dziewięćdziesiątych po przemianach, jesteśmy gdzie indziej. Można powiedzieć, że w tym czasie rozwijaliśmy się szybciej niż nawet Amerykanie, a na pewno niż reszta Europy. Więc jeżeli chodzi o potencjał, uważam, że tu jest spory. Oby nam politycy nie przeszkadzali i oby jakoś sobie poradzili z tym, z tymi trzema dużymi problemami, czyli inflacją, tak, kryzysem energetycznym, no i żeby ta wojna dobrze dla nas się skończyła, więc dobrze i dla Ukrainy, tak, czyli nie jakimś krzywym pokojem niekorzystnym dla, dla najechanego kraju, bo w średnim terminie to się też na nas by odbiło. Tak to widzę.
Jeszcze zapytam o podatek Belki. E, Najnowsze badania z, ze, z września U C E Research zrobiło ponad siedemdziesiąt procent Polaków oczekuje przynajmniej część chwilowego zniesienia. Czy przypomnę, że ten podatek Belki w ogóle miał być na chwilę. Co pan sądzi?
Miał być na chwilę, pewna partia, która rządziła, teraz już nie rządzi, obiecywała, że go zniesie, a to wszystko pamiętam. Absolutnym przeciwnikiem jestem tego, dlatego że mówimy o, o podatku Na przykład od wypłacanych dywidend, które już są opodatkowane, bo są wypłacane z zysku netto, więc to jest kolejny poziom opodatkowania. Mało tego, nie wszystkich to dotyczy. Ktoś, kto ma fundusz, tak, czy na przykład bardzo bogata osoba, która swój własny fundusz utworzyła, albo inwestuje z zagranicy, dostaje dywidendę brutto. Ja ją dostaję netto. Więc dosta- jestem karany za to, że inwestuję. Ja jestem przeciwnikiem tego podatku, ale to jest, nie oszukujmy się, nie ma żadnych szans, żeby go zniesiono, dlatego że podrze- potrzeby budżetu, wspomniała Pani o wyborach, są ogromne. Ten rząd jakby kontynuuje bardzo luźną politykę fiskalną, więc to się sprowadza do pewnej dystrybucji. Żeby dystrybuować, to trzeba najpierw zabrać. Nie wierzę, żeby ten podatek był zabrany, szczególnie, że to jest łakomy kąsek. Niech pani zobaczy, że na lokatach bankowych obecnie już teraz ludzie będą zarabiali. Jeżeli mają siedem procent na przykład minus podatek, to już jest od czego zabrać, to już nie będą symboliczne kwoty. Więc nie sądzę, żeby się na to zdecydowano. Natomiast gdyby to zrobiono, to by był jeden z takich triggerów, o których mówię, że my jako nasz rynek, Polska, mamy potencjał, tylko potrzeba nam dobrego otoczenia. No to to był świetny ruch w takim długim horyzoncie, czyli nawet go ograniczenie do takich niskich poziomów, które mają inne kraje, bo są takie, na przykład dziesięć procent, o połowę go ściąć. Dalej byłyby dochody bardzo wysokie, na przykład dużo mniej osób by uciekało do różnych, nazwijmy to, rajów podatkowych, czy do różnych wehikułów inwestycyjnych via Luksemburg, tak? I by się mogło okazać, że dochody do budżetu nie spadają przy obniżce i, i budżet byłby zadowolony, ale nie liczę na to.
Czy jest nadzieja, bo pojawiały się takie pomysły, żeby przy długoterminowym oszczędzaniu właśnie przynajmniej obniżyć ten podatek Belki, może nie całkowicie z niego rezygnować.
Ideowo powiem, że zawsze jestem za obniżką podatku, więc natomiast co do mechanizmu, że długie, to na przykład tutaj koledzy z zarządu giełdy zawsze byli niechętni ku temu, bo to powoduje, że mamy mniejszą zmienność, tak? Ludzie kupią i będą trzymać, a giełda by chciała, żeby krew się toczyła. Z mojej perspektywy zarządzającego funduszami ważne, żeby krew się toczyła, żeby były obroty. Ja na przykład cieszę się, że są spekulanci, że są obroty, że rynek się waha, bo to mi daje płynność. Ja inwestuję w długim terminie, ale potrzebuję płynności, na przykład żeby zająć pozycję na spółce, ktoś mi musi ją sprzedawać. I teraz to jest fajne, to co pani mówi, że zamrozić i na przykład po pięciu latach kto trzyma pięć lat nie płaci. Okej, to jest jakieś rozwiązanie, ale to nie jest to, które bym chciał. Wolałbym ściąć na przykład o połowę i w dowolnym momencie, no bo na przykład tracimy trochę na płynności, a płynność jest ważnym czynnikiem na rynkach.
Właśnie z tą polską, z tą, z tą płynnością na polskiej giełdzie przez, brakuje O F E. Polacy nie chcą inwestować w, w fundusze akcyjne na razie polskie. Mamy P P K, ale P P K się rozwijają powoli. To są napływy, one są regularne, ale wciąż masy nie ma.
Powiem tak, znowu, ideowo jestem dużym zwolennikiem inwestowania przez fundusze emerytalne w dowolnej postaci, nawet w tej poprzedniej. Ona była patologiczna na, po, na początku, bo były bardzo wysokie prowizje. Przypominam tylko, że najpierw je zmieniono do takich bardzo już normalnych, światowych. Można było ściąć je do tych, które są teraz, bo teraz taką prowizję za zarządzanie jest zero przecinek pięć, zero przecinek sześć. Czyli to jest bardzo dobry i niski poziom prowizji z punktu widzenia tego, co asset manager, który ma te aktywa, bierze za swoją pracę. Czyli dla inwestorów to jest dobry. Raz, to jest modelowane na projekcie anglosaskim. Bardzo dobre rozwiązanie. Ja jestem ogromnym zwolennikiem tego pomysłu. Dla rynku kapitałowego świetna rzecz, bo stabilny inwestor, który patrzy w wieloletnim, dekadowym wręcz horyzoncie, jest świetny. On lepiej rozumie rynek, nie gra z dnia na dzień. To nie jest ten, który robi mi tą płynność, to jest ten, który dobrze robi, dobre, dobrze robi selekcję, czyli karze spółki, które są źle zarządzane, nawet z opóźnieniem, jeżeli nie zareaguje od razu, ale jeżeli widzi, że spółka się nie rozwija tak, jak on oczekiwał, to ją nie kupuje, a znowu podbija cen dobrych spółek. I to jest dla mnie dobry inwestor, bo, bo ja też szukam dobrych spółek i wiem, że nie będę sam na tej spółce, bo mam takiego kupującego. Świetny pomysł, oby się rozwijał. Ja wiem, że tam ta alokacja nie jest duża. Dajmy temu dekadę i zobaczymy, jak to będzie działało. Na razie, mimo że rynek polski jest płytki, dużego wpływu P P K na ten rynek nie ma. Natomiast za dekadę, dwie to będzie duży gracz i znowu ja się tego nie boję. To nie jest patologia, że ktoś systematycznie bierze. Tak jest na całym świecie. Fundusze emerytalne są ogromnymi graczami. Dwóch największy, dwa największe fundusze emerytalne, jeden norweski, drugi japoński, są jednymi z największych na świecie. Mają sporo światowych aktywów. W wielu spółkach mają widoczne pojedyncze procenty największych spółek.
Już nawet polskie podmioty nim zarządzały.
Kilka miliardów miały i mają w Polsce, oczywiście, że tak, więc to, to, to nie ma w tym nic złego, tak to działa. Chodzi o to, żeby realokować pieniądze, nadwyżki na to, żeby kiedyś móc konsumować, jak już będziemy dojrzalsi w wieku.
Wracając do naszego e, tytułowego pytania, to jak przetrwać tę dekoniunkturę, póki ona jest, jak się przygotowywać na to odbicie? No i który rynek, która giełda odbije pierwsza?
Powiem tak, co do takich zasad inwestycyjnych, one są takie trochę banalne, ja je zaraz powiem, bo one są niezmiennie od kilkudziesięciu lat takie same. Szczególnie z punktu widzenia inwestora, który wybiera między funduszami, a nie sam inwestuje w spółki, no bo to już jest inna, inny rodzaj pracy i trzeba sporego wiedzy i zaangażowania. Natomiast nim zacznę od tego, to chciałbym tak coś powiedzieć bardziej z nauk społecznych. Mianowicie kluczem jest ludzka psychika. Mamy, ludzie mają taką psychikę, że jeżeli czują ból, w tym psychiczny, uciekają. A więc krótko mówiąc, jak jest bessa i ona trwa tak jak u nas dziesięć jedenaście miesięcy, to ludzie uciekają. Uciekają z funduszu, uciekają z akcji, uciekają z obligacji, bessa dotknęła obligacje. To powoduje, że najczęściej jak jest bardzo tanio, nikt nie kupuje, a dalej sprzedają. Jak zacz- Bo jest strach i to ten ból już od kilku kwartałów, tracę pieniądze.
Bo jest strach.
I to jest naturalne i dlatego taki spokój, w sensie, że zachowanie spokoju, zdrowego rozsądku jest kluczowe, a pomaga w tym ta strategia, te banały, które teraz powiem. Mianowicie należy zawsze część środków nie wkładać wszystko, wszystkiego do jednego koszyka, no nie mieć tylko jednego funduszu, tylko mieć kilkanaście funduszy w różnych, geograficznie, czyli nie tylko w Polsce, w różnych rodzajach aktywów, czyli mamy i obligacje, jak obligacje to korporacyjne i skarbowe różne, krótkie, długie. Jak po trochu będziemy mieli wszystkiego, to nawet jak na części tracimy, to nie na całości i nie po kilkadziesiąt procent. Jak na części akcyjnej, tak jak teraz tracimy kilkadziesiąt procent, trudno, ale należy sobie powiedzieć, dobrze, drugi, druga reguła, nie wszystko, pierwsza, nie wszystko do jednego koszyka, dywersyfikujemy szeroko. Nie panikujemy i dzielimy nasz kapitał w ten sposób, że systematycznie dokładamy. Z systematycznością generalnie u nas ludzi jest trudno, ale wbrew pozorom ta reguła działa fantastycznie. Są badania, które pokazują, że inwestorzy w tym samym funduszu na przestrzeni dwudziestu do trzydziestu lat zarabiają mniej niż ten fundusz, bo jak spada, to sprzedają, jak rośnie, to kupują i nigdy, i często są w przeciwfazie i nigdy nie, nawet nie uzyskają tej stopy, które dany fundusz. Czyli gdyby robili odwrotnie, czyli inwestowali systematycznie, na przykład co kwartał, co miesiąc jakąś kwotę, no to dobrze spada, no, o, to tanio. No jak,
Uśredniam cenę
nie lubię tego słowa, że uśredniam, bo to oznacza, że, że spada, ale jak rośnie, to pani uśrednia, jakby, że coraz drożej kupuje, to można by od, odwrotnie. Generalnie sama idea, że nie jestem od tego, żeby łapać górkę i dołek, bo to ja też od tego nie jestem, to nie na tym warsztat polega, ale chodzi o to, że w długich trendach przecież świat się rozwija, tak prosto na logikę. Jeżeli wybieramy inwestowanie szeroko, no to jeżeli cały świat się rozwija, to ja chcę w tym rozwoju uczestniczyć. I jak z tej perspektywy ktoś spojrzy i sobie wydłuży horyzont na dekadę, dwie, no to taka systematyczność zadziała. I wtedy się okaże, że tak jak teraz spada, jeżeli miałem w tyłu głowy, ok, spada, to ja też jestem na tym rynku, rośnie, ok, też jestem na tym rynku, to się okaże, że w dwie dekady nie jesteśmy gorsi od rynku, a często nawet lepsi, bo zbieraliśmy też te tanie akcje. No i te takie proste reguły wbrew pozorom działają. Najgorsza walka toczy się tu, w głowie.
w głowie. Czyli e, co? Spokój, dywersyfikacja, e, regularne inwestowanie. A która giełda odbije na początek?
Tak, na którą z tych trzech czynników, inflacja, kryzys energetyczny, wojna, najszybciej się zmieni. Uważam, że ten drugi, czyli kryzys energetyczny, nie widzę nawet światła w tunelu, żeby to się szybko skończyło. Wojna jest nieprzewidywalna, jak Taleb nas im mówi i tak dalej, więc może się jutro skończyć albo trwać jeszcze dwa lata. Ale faktem jest, że to będzie gigantyczne tu na polski rynek. Natomiast inflacja relatywnie zacznie się od Amerykanów, więc wydaje mi się, że ten rynek pierwszy może zaczynać pokazywać siłę i teraz też najmniej spada, co nie oznacza, że tam najpierw uciekamy, bo to jest kwestia tego potencjału. Rozrzućmy to, nie w jedno miejsce, bo jak się mylę i na przykład wojna się skończy za miesiąc, no to Polska pojedzie w górę, tak? Inflacja też spadnie, bo surowce będą tańsze, bo ten pokój jakoś będzie wyglądał. To nie będzie wyglądał, że zbudujemy wielki mur wokół Rosji, tak? Więc ważne, żeby się ten czynnik ryzyka skończył z tą wojną kinetyczną. No i tyle.
I tak postawmy kropkę. Ja serdecznie dziękuję. Jesteśmy na Fund Forum, konferencja inwestycyjna po raz dziesiąty organizowana przez Analizy Online. Moim gościem jest pan Mariusz Jagodziński, prezes zarządu AgioFunds. Ja jestem Jagoda Fryc. Z Państwem się już żegnam. Dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.
Dziękuję, do widzenia.